Dzień dobry, moi drodzy. Witam w kolejnym odcinku podcastu Digitalks. Jest to odcinek, no cóż, powakacyjny. Powakacyjny, nie bójmy się tego słowa, choć ono nie brzmi za dobrze. Lato trwało z 2 sekundy. Mam nadzieję, że wypoczęliście. Ja trochę wypoczęłam, a trochę wcale nie. Znaczy na pewno za krótko. Za mało leżakująco, więc wezmę sobie ten learning, to doświadczenie, że potrzebuję więcej nic nie robienia. Wezmę sobie na następne, najbliższe wakacje. A dzisiaj w Digitalku odcinek, który bardzo wszyscy lubią, czyli polecajki. Czy będzie o technologii? O technologii dzisiaj nie będzie wyjątkowo, natomiast będzie dzisiaj o kompetencjach przyszłości, o budowaniu siebie. Trochę wybrałam takie książki, które, no też takie, które ostatnio czytałam, które mi się dobrze czytało w wakacje, ale książki, które mówią o tym, jak dobrze budować siebie, walczyć z tak zwanym brainrotem, jak to ładnie się mówi po polsku, czyli zgniciem mózgu. Książki, i tak chciałabym wrócić do tego, żeby powiedzieć, że książki są ważne. Książki są ważne, dlatego że my jesteśmy przeładowani krótkimi treściami, które zazwyczaj nam, i to jeszcze zazwyczaj te treści i tak w połowie przerywamy, bo zaraz się pojawia coś kolejnego, co jeszcze koniecznie bardziej trzeba przeczytać, czy zobaczyć, obejrzeć. Więc po pierwsze więcej oglądamy niż czytamy. Po drugie, jak już coś czytamy, to krótkie formy, a krótkie formy, krótkie treści wpadają jednym uchem, wypadają drugim uchem. A książki, a zwłaszcza takie, które są wartościowe, zagnieżdżają się w naszych głowach i naprawdę, naprawdę w to wierzę, zagnieżdżają się w naszych głowach i mają na nas wpływ i pobudzają nasze neurony do pracy i czynią nas innymi ludźmi. Dlatego bardzo, bardzo, znaczy zawsze, jeśli będę jeszcze robiła podcast przez kolejne lata, to zawsze będzie miejsce na polecajki i na książki przede wszystkim, bo naprawdę uważam, że jeżeli mamy korzystać z jakiegokolwiek wolnego czasu, to naprawdę dużo częściej korzystajmy z tego wolnego czasu na korzyść książek niż czegokolwiek innego, nie filmów, nie seriali, tylko zdecydowanie więcej książek. O, taki jest mój postulat.
Moje ulubione tytuły tego lata na pewno pokazują, jak odnajdywać swoją autentyczność, jak rozwijać swoje umiejętności poznawcze, jak rozwijać swoje kompetencje społeczne, co uważam, że jest bardzo ważne. I trochę o tym, dlaczego to jest ważne, a to jest też bardzo ważne dla mnie, dlaczego to jest bardzo ważne, żeby tworzyć świat, w którym jest więcej radości, w którym jest więcej szacunku, w którym jest mniej awanturowania się czy polemizowania ze wszystkim, więcej akceptacji. I myślę, że to też jest bardzo ważna część kompetencji przyszłości, jeżeli chcemy, żeby ten świat budować w dobrym kierunku, to chyba więcej powinno być tego. Trochę czytałam w tym sezonie po angielsku, przyznam, więc część książek będzie po angielsku, ale nie wszystkie, ale jedna książka będzie taka, że polecę wam tylko kawałek jej. O, tak. No i nie tylko książki, jeszcze na sam koniec troszkę filmowych rekomendacji. No dobra, bardzo mocna książka i bardzo ważna książka. Malala Yousafzai, Finding My Way. Po angielsku. Malala, to wiecie o tym prawdopodobnie, ale przypomnę, że jest to pakistańska działaczka na rzecz praw dziewcząt do edukacji, czyli coś bardzo mi bliskiego mojemu sercu. Najmłodsza laureatka pokojowej Nagrody Nobla w historii i to jest absolutnie, są Nagrody Nobla, które ja w życiu kwestionowałam, a akurat tej nigdy bym nie zakwestionowała i myślę, że nikt. W wieku 15 lat Malala przeżyła zamach talibów i z jednej strony właśnie to jest trochę o tym, że tragedie w naszym życiu czasami stają się takim boosterem, taką katapultą do budowania misji reszty naszego życia. Ja w to bardzo wierzę. I tak było w jej przypadku, bo gdyby nie ten zamach, byłaby pewnie zupełnie kim innym dzisiaj, a tak jest ewidentnie symbolem odwagi i przede wszystkim symbolem walki o równość. Jest, oczywiście dzisiaj to jest osoba o absolutnie międzynarodowym autorytecie. Jest też, co mnie bardzo cieszy, głosem młodych i osobą totalnie inspirującą. I dlatego właśnie bardzo, bardzo polecam jej książkę Finding My Way, która w ogóle zaskakuje. Znaczy, tak sobie myślę, że warto czasami przeczytać książkę po angielsku, to wzbogaca słownictwo, to może nie tyle, że po angielsku, ale w oryginale. Warto przeczytać, jeżeli znamy jakiś inny jeszcze język, to może być w innym, ale tak czy siak. Nie ma tej książki po polsku, ale jest naprawdę super. Malala jako piętnastolatka rzeczywiście stała się międzynarodową ikoną odwagi, ale oczywiście, jak to zwykle bywa, w dużej odległości od kamer i tłumów zmagała się z wieloma problemami, w tym tak naprawdę próbowała odnaleźć swoje miejsce w świecie.
I w tej książce, co mi się w niej bardzo podoba, idziemy kompletnie poza nagłówki gazet. Książka jest bardzo szczera, jest zaskakująca wielokrotnie, super autentyczna, jest, wyobraźcie sobie, z humorem, ale jest taka bardzo, bardzo, naprawdę bardzo autentyczna. Bo ona tam pisze i o lękach, i o odkrywaniu siebie. Pamiętajmy, że 15-latka, która najpierw przeżywa tragiczne doświadczenia, potem trafia na pierwsze strony gazet, no akurat moja córka jest teraz w tym wieku, to wyobrażam sobie, jakie oba te doświadczenia muszą być dla niej trudne. I też właśnie dlatego polecam mega tą książkę kupić swoim nastolatkom, zwłaszcza dziewczynom, naprawdę, chociaż nieprawda, chłopcom też. Od takiej osoby, która była samotniczką w liceum. Także pamiętajmy o tym, że nie wszystkie dzieci, które są samotnikami w liceum, muszą koniecznie nimi nie być. <laughs> Albo dzieci, które, nie wiem, nie chcą być w pierwszym rzędzie, zawsze i zawsze podnieść rękę do góry, że się zgłaszają. My zawsze tego oczekujemy od naszych dzieci. Wcale niekoniecznie to przekreśla ich przyszłość. Warto to wiedzieć. Była znakomicie potem też, można powiedzieć, lekkomyślną studentką. Bardzo dużo ciekawych rzeczy się u niej działo i ghostingu doświadczyła, i znalazła miłość życia. Pokazuje taką ludzką stronę osoby po tej postawionej na piedestale, bo nam się wydaje, że ktoś jest, nie wiem, wojownikiem o wolność czy bohaterem, to jakby w ogóle urodził się taki. A wielcy ludzie są też tak naprawdę na koniec po drodze zwykłymi ludźmi i to jest super fajne i dlatego polecam tę książkę nastolatkom, żeby zdać też sobie trochę sprawę z tego, że absolutnie można być każdym z dowolnego miejsca występując. O tak bym to powiedziała. Ostatnio mam dużo do czynienia z młodymi ludźmi. Teraz miałam w zeszłym tygodniu taki dosyć fajny wykład i rozmowę ze studentami, Polakami studiującymi na zagranicznych uczelniach. Byli młodzi ludzie z całego świata. I też super mi się z nimi gadało i też przyznam szczerze, że bardzo bym chciała im powiedzieć, że tak naprawdę, słuchajcie, cała masa rzeczy jeszcze się może zmienić i to jest też okej. I wcale nie trzeba się tak strasznie przejmować w tym wieku wszystkim. I ta książka też trochę jest o tym. Druga książka, którą chcę wam polecić, też jest po angielsku i kurczę, nawet sobie nie wyobrażam, jakby ją było przetłumaczyć. To jest książka Algospeak Adama Aleksika. Adam Aleksik to jest taki, można powiedzieć, miodek trochę, profesor Miodek, językoznawca, zresztą znany w mediach społecznościowych, więc z jednej strony jest językoznawcą, a z drugiej strony, można powiedzieć, influencerem, znany w mediach społecznościowych jako Etymology Nerd. No, biorąc pod uwagę, że ma w tych dwóch obszarach doświadczenie, gdzie świetnie się kumuluje, pokazuje nam, jak internet redefiniuje nasze słownictwo. Dla mnie to jest super ciekawa książka, chociaż właśnie nie wyobrażam sobie, jakby ją przetłumaczyć na polski, bo dużo jest tych anglojęzycznych historii, ale jak patrzę na nastolatki nasze, na moją córę, to wiem o tym, że oni też ten internet mocno po angielsku przyswajają. I wiele z tych rzeczy, które przeczytałam w tej książce, to gdzieś usłyszałam właśnie od mojej córki, czy jej jakichś tam koleżanek, czy znajomych. I to jest naprawdę jakby mega ciekawe, żeby sobie zdać z tego sprawę, jak ogromny internet czy social media mają jak gigantyczny wpływ na tworzenie się przyszłości języka. Także ta książka to jest absolutny w ogóle hit i zresztą jest to bestseller New York Timesa już, o przekształcaniu języka, o zmianach w formie komunikacji. Mega mnóstwo fascynujących faktów, ciekawych obserwacji, których sama bym sobie nie zdała sprawy. Ja się jakoś tam interesuję tymi młodzieżowymi słowami roku, no też jakby obcując w domu z nastolatką, która ze mną rozmawia, słyszę dużo tego. Zresztą to są czasami ciekawe bardzo rzeczy, czasami bardzo śmieszne, czasami trudne, ale tutaj autor Algospeaku mówi o etymologii emotikonów, o czymś, co się nazywa trendbiting, wyobraźcie sobie, o przeróżnych historiach właśnie od memów, począwszy o brainrocie, o tym, że bardzo dużo nowych słów jest tworzonych, dlaczego one są tworzone, na jakiej podstawie, skąd się biorą, w ogóle ciekawe historie, no o tym, co na przykład kształtuje YouTube, jak inaczej budujemy akcent w ten sposób, o gramatyce, o w ogóle całej definicji nowej języka. Mega, mega, o normach społecznych, też bardzo ciekawy wątek. To wszystko jest oparte na autorskich badaniach Aleksika, ogromną analizę internetu, którą on tu przeprowadza, to jest w ogóle super ciekawe, o budowie zdań. Ja jakby sporo tych rzeczy wiedziałam, ale całej masy kompletnie nie wiedziałam. I jest tak, jeżeli macie w domu nastolatków, ale nie tylko, jeżeli w ogóle interesuje was generalnie, jak technologia nas zmienia, jak wpływa na życie, to to jest jeszcze jedna warstwa. Jeszcze jedna warstwa tego, jak technologia w postaci internetu i social mediów ma na nas... Nie jest to, że to nie jest książka ani negatywna, ani książka pozytywna, to jest książka bardzo otwierająca oczy i totalnie informacyjna o takich rzeczach. Podróż w stronę języka, podróż w głąb języka, ewidentnie. Także super wam polecam tę książkę. Książka trzecia to bardzo super ciekawa dla mnie, bo i sztuczna inteligencja, i myślę nasze ostatnie kilkadziesiąt lat tego, co budujemy w mediach, tego, jakie wartości tworzymy, tego, co jest dla nas ważne, To mózg, to intelekt. Wydaje nam się, że najważniejszy jest intelekt. W sumie z jednej strony mi też się tak wydawało zawsze, dlatego że ja sama nawet mówię o sobie, że jakby interesują mnie ludzie o wybitnych umysłach. Bardzo zaciekawiają mnie, intrygują, bardzo inteligentni, bardzo mądrzy ludzie, wielowątkowi, nietuzinkowi i tak dalej. I z jednej strony to oczywiście ma sens, ale z drugiej strony książka The Genius Myth Helen Lewis to książka, która mówi o micie geniusza. To jest prowokujące spojrzenie na to, jakie problemy się tworzą, kiedy intelekt jest na absolutnym piedestale, kiedy intelekt jest uważany za tę jedyną najważniejszą rzecz. I teraz jak chcemy poznać społeczeństwo, jakie to społeczeństwo jest, jakie jest zaawansowane, co ceni, patrząc na to, kogo nazywa to społeczeństwo geniuszem, tak? Albo kogo wyklucza, komu daje przyzwolenie na więcej, a na co jest na przykład chętne, żeby nieco przymykać oko. I tu mega ciekawe historie, bo już od Leonarda da Vinci, którego ja jestem też wielką fanką, czyli od czasów renesansowej Florencji idzie analiza po Elona Muska, start rakiet SpaceX, o kto dla nas jest geniuszem, co mu wybaczamy, jak ich traktujemy i tak naprawdę jakie jest znaczenie tego słowa geniusz. No tam jest od dyskusji na temat, skąd się wziął sukces Beatlesów na przykład. Ha, nie powiem, proszę przeczytać książkę. Na przykład jest też o tym, dlaczego Stephen Hawking uważał, że testy IQ to jest głupota, bzdura i zajęcie dla tych, którzy wcale nie są mądrzy. Co to znaczy geniusz? Też jest bardzo fajnie opisane. Bardzo podważająca książka, trudny temat, ale mega interesujący, bardzo, bardzo polecam. Ostatnia książka, przedostatnia właściwie, przedprzedostania, ale ostatnia po angielsku, o tak powiem, to jest książka Playful, Cass Holman. Dlaczego ona jest ważna? Dlatego, że mamy ciągle problem z tym, że gubimy tę kompetencję kreatywności. Znacie badania, wiecie o tym, że między 10 a 15 rokiem życia dzieci stają się coraz mniej kreatywne. Jak patrzymy na siebie, na pokolenia ludzi pracujących, to widzimy, że ta kreatywność wcale nie jest taką mocną kompetencją, a jest zawsze w pierwszej dziesiątce kompetencji, która zostanie nam, ludziom, tak? W czasie, kiedy mamy 70. rocznicę można powiedzieć, urodzenia sztucznej inteligencji, tego sformułowania, powinniśmy baczniejszą, tak, bo w 1955 roku to słowo ujrzało światło dzienne, 31 sierpnia, czyli no dosłownie kilka dni temu. I to jest temat, z którym łatwo się łączą kompetencje przyszłości, które zostają dla ludzi. I dlatego ta książka Playful jest fajna, bo autorka tej książki, projektantka, ekspertka od zabawy, edukatorka również, pokazuje, dlaczego po pierwsze zabawa jest ważna, rekomenduje nam, żebyśmy dodali do swojego życia więcej radości, więcej pobudzania wyobraźni, więcej eksplorowania, więcej takich rzeczy rozwojowych, ale w pozytywnym, radosnym tego słowa znaczeniu, bo to jest super ważna kompetencja w naszym życiu, której bardzo, bardzo mało czasu poświęcamy. My się rodzimy z ogromną potrzebą zabawy. My sami nawet u dzieci już tą potrzebę zabawy potrafimy już, można powiedzieć, ostudzać. A dorastając, system edukacji tłumi nam ten wielki pęd do zabawy. Życie tłumi, bo jesteśmy przede wszystkim nie radośni, nie odkrywający, tylko jesteśmy produktywni, musimy odhaczyć, że zostało zaliczone. I Cass Holman pokazuje w tej książce, z czym ja się zresztą fundamentalnie zgadzam, że jak się odcinamy od siebie jako zabawowej, bawiącej się, jako czerpiącej radość z odkrywania osoby, że odcinanie się od takiego swojego ja jest złym pomysłem dla naszego dobrostanu, dla naszych umiejętności rozwiązywania problemów. Dzisiaj ciągle mówimy o tym, że umiejętność rozwiązania problemów tak naprawdę będziemy umieć, jak będziemy się uczyć programować, wtedy będziemy się uczyć składać duże tematy na mniejsze wątki i te problemy rozwiązywać. Super, to jest też bardzo ważne, ale można powiedzieć, że programowanie dla wielu osób utalentowanych w tym kierunku też jest zabawą, ale chodzi o to, że przez zabawę będziemy się uczyć lepiej rozwiązywać problemy. Będziemy znacznie bardziej innowacyjni. Autorka tam cytuje całą masę badań nad zabawą, które pokazują, że ona może wzniecać radość i kreatywność i taki głębszy wgląd na każdym etapie życia. Bardzo gorąco polecam tę książkę. Wtedy się dowiemy, jak obniżyć stres, jak się resetować, jak budować lepsze więzi, jak rozwijać właśnie w ten sposób przez zabawę kreatywność, jak odnajdywać radość, zwłaszcza wtedy, kiedy jej tak nie ma powszechnie, kiedy są trudniejsze czasy, kiedy jesteśmy zaskakiwani zmianami, czyli w sumie teraz. Jak pokonywać lęk przed porażką. To jest super ważne, bo badania pokazują, w Europie badania prowadzone, że studenci najbardziej, najbardziej boją się, europejscy studenci, poniesienia porażki, a przez zabawę, przez eksperymentowanie zabawowe, takie zabawowe, uczymy się pokonywać lęk przed porażką, bo ona staje się częścią gry i tak powinno być.
No i w ogóle super książka, super książka. Kolejna książka to jest ciekawa. Ja już kiedyś zresztą tę książkę polecałam, teraz ją czytałam po raz drugi. To jest książka Jamesa Nestora Oddech. Naukowe poszukiwania utraconej sztuki, wydawnictwo Galaktyka. Co wam mogę powiedzieć na temat tej książki? Przeczytać w tej książce należy ostatnie 30 stron. Książka jest troszkę, można powiedzieć, rozwleczona. Jak przeczytam ją całą drugi raz i nadal tak uważam, że jest rozwleczona i wcale nie jest jakaś super ciekawa, do momentu epilogu, który się zaczyna na stronie 249, bo w tym epilogu, który ma bodajże właśnie 20 stron, jest opis przeróżnych technik oddychania i tego, co powodują. I to jest ta część, którą koniecznie musicie przeczytać, bo tak, nie trzeba przeczytać całej książki, żeby wiedzieć, że oddychanie jest ważne. Nie trzeba przeczytać całej książki, że jesteśmy przebodźcowani, przeładowani, że mamy dużo lęków, że mamy dużo stresów, że się nie śpimy, że trudno nam zasnąć, potem nie możemy się obudzić, że jesteśmy ciągle w stresie, że nam tutaj kark sztywnieje i tak dalej, i tak dalej. I wszystko to wiemy, ale jak temu zaradzić? Otóż zaradzić trzeba temu na różne sposoby oddychania i szczegółowo, w sposób bardzo prosty, w książce Oddech od strony 249 opisane są wszystkie metody oddychania. Ja obecnie jadę metodą 4-7-8. Jak przeczytacie tę książkę, będziecie wiedzieli. I powiem wam szczerze, robię to od jakichś 2,5 tygodnia. Jest lepiej. Jest lepiej, jeśli chodzi o moje radzenie sobie ze stresem, czy z takimi wybuchami takiego, no można powiedzieć, zdenerwowania z powodu jakiegoś, że czegoś zapomniałem, czy coś. Także to gorąco polecam. Jest jeszcze jedna książka, książka z kategorii takich, którymi, bo mam ją akurat w papierze i trzymam ją teraz w ręku. Książka, którą szczerze mówiąc łatwiej zaatakować kogoś niż przeczytać, ale dlaczego jest taka duża i ciężka? Bo jest piękna. Wyskoczyła mi rekomendacja tej książki gdzieś w internecie. Bartek Kieżun, człowiek, który wie o jedzeniu dużo fajnych rzeczy. Kompletnie nie moje klimaty, natomiast dlaczego kupiłam tę pierwszą, a potem kolejnych chyba 5? Bo ja lubię doświadczenia. Lubię doświadczanie i uważam, że jednym z elementów doświadczania jest jedzenie, zwłaszcza jak się podróżuje. I książka Bartka Kieżunia krakowskiego doświadczacza jedzenia, Ateny do zjedzenia, jest doskonała. Wiecie, kto słucha albo czyta regularnie moje posty, to wie, że no mam słabość do Grecji i tam częściowo żyję, ale Ateny w ogóle nie są takim totalnie moim miejscem, wcale nie za często tam bywam, natomiast jak tam bywam, to wcale nie najlepiej trafiam. A książka Ateny do zjedzenia dokładnie wypełnia mi tę lukę, bo opowiada o przepysznym jedzeniu greckim, opowiada o tym, dlaczego to jedzenie, jakie jedzenie, gdzie, w jakim miejscu, trochę o historii, trochę o wszystkim, jeszcze z przepysznymi opisami i z przepysznymi zdjęciami, więc jest taka książka o Atenach, jest książka o Neapolu, jest w ogóle o Italii, jest o Istambule i jeszcze sporo innych, jeszcze kilka innych i bardzo, bardzo Wam gorąco polecam. Jeśli się gdzieś wybieracie, najpierw sobie przeczytać taką książkę i od razu jednym z elementów doświadczania, ten smakowy, lepiej Wam pójdzie. Dobra, to tyle, ale jeszcze na deser chcę jeszcze jedną rzecz Wam polecić. Hardkorową. Słuchajcie, a nie, dwie, przepraszam. Na Netflixie film Nieznany numer, skandal SMS-owy w liceum. Kurczę, zaczęłam to oglądać, bo wydawało mi się, że to jest w ogóle o tych sytuacjach hejtowych dzisiaj takich, które robią sobie młodzi ludzie, bo tego typu tematy mnie w ogóle bardzo interesują. I zawodowo, i też prywatnie, bo jestem mamą. Ale ten film, o co w nim chodzi? Nastolatka i jej chłopak są prześladowani, dostają wiadomości z nieznanego numeru telefonu, okropne, bardzo takie prześladowcze. No i oczywiście zgłaszają to i jest z tego powodu prowadzone śledztwo w sprawie nękania. Ale kiedy to śledztwo nabiera tempa, odkrywa się bardzo ciekawy, nie zrobię spoilera, ale dla mnie szokujący jakby sekret całej tej historii. Półtorej godzinki trzymające w napięciu, w tematyce, która jest bardzo aktualna. Super Wam bardzo to polecam. Jako że lubię filmy dokumentalne, to jeszcze dokumencik świeży, bo ta historia SMS-owa, Nieznany numer, to jest nowa rzecz. I druga nowa rzecz to jest dokument, który się pojawił na Netflixie, Totalna katastrofa. Szturm na strefę 51. Dlaczego to warto? Polecam bardzo obejrzeć. Po pierwsze dlatego, że uważam, że dokumenty doskonale też nas rozwijają, ale to jest historia, jak internet może nakręcić wydarzenia w realnym świecie, które wychodzą kompletnie poza kontrolę, przeradzają się w jakieś totalnie masowe akcje. Otóż o co chodzi? W 2019 roku niejaki Matty Roberts utworzył wydarzenie na Facebooku Najpierw zaczął żartować, chodźcie, słuchajcie, robimy szturm na tajną bazę sił powietrznych Stanów Zjednoczonych, tak zwaną strefę 51. No i to na początku był taki żarcik, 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 ale potem setki tysięcy ludzi dołączyły do tej najpierw akcji facebookowej, zadeklarowały, że dołączą do szturmu na tę tajną bazę i rzeczywiście to zrobiono. I teraz ten dokument pokazuje kulisy tego wydarzenia, pokazuje, co dla mnie jest tutaj ciekawe i może być dla was ciekawe, jak zabawa internetowa, która na początku wydaje się ha, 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 czasem ona jest nawet pozytywna, czasem średnio, wymyka się spod kontroli, jak się totalnie umasawia i jak może doprowadzić do, tu akurat nie można powiedzieć o tragedii, natomiast do sytuacji niebezpiecznej, do sytuacji wymykającej się spod kontroli, co za tym idzie, może to się doprowadzić do sytuacji niebezpiecznej. I z tym z was zostawiam też do obejrzenia z nastolatkami, których z kolei w tym internecie jest bardzo dużo. No cóż, polecajek dość sporo na dziś, także bardzo wam serdecznie dziękuję. Oczywiście, jak to zwykle mówię, niekoniecznie trzeba te wszystkie polecajki obejrzeć i poczytać. Niekoniecznie wszystkie te książki trzeba kupić. Ja polecajek dość dużo daję. Drodzy, wybierzcie jedną, która z wami rezonuje. Może to być w sobotkę taki film, dokumencik. Albo może to być jedna z tych książek, a może kupcie jedną sobie, a jedną komuś, a potem zróbcie sobie tak zwany learning buddies, czyli niech ta osoba wam opowie, jak tą książkę przeczytała, a wy jej opowiedzcie o tej, co wy przeczytaliście. I co najważniejsze, bierzmy z tego naukę i wprowadzajmy w życie. I pamiętajcie, żeby nie budować kupki wstydu przy łóżku. U mnie, co prawda na szczęście ja jakoś w miarę, chociaż i tak tempo mam za wolne, uważam, versus to, ile tych książek przyrasta. <laughs> No nie to, że jakoś tak się strasznie tym stresuję, tylko więcej kupuję niż jestem w stanie przeczytać. To jakby ten problem. Natomiast u mnie kupka wstydu przerodziła się już w szafkę z Ikei, którą zresztą samodzielnie zbiłam, z czego jestem bardzo dumna. I mam już tą szafkę, przyznam, pełną. Natomiast na szczęście czytam sukcesywnie na tej półeczce. Natomiast wiem o takich moich znajomych i przyjaciołach, którym ta kupka cały czas rośnie, bo książki kupują albo dostają, natomiast nie maleje. Więc pamiętajmy o tym, że po pierwsze budować tą kupkę przynajmniej w tym samym czasie, jak z niej ubywa, a najlepiej, jeżeli więcej czytamy niż kupujemy, to zawsze jest dobrze. I żeby niekoniecznie wszystko naraz, tak? Można po jednym. Bardzo Wam dzisiaj serdecznie dziękuję. Trzymajmy się jakoś razem w tym wrześniu. Ta książka Playful jest trochę o tym, <laughs> niekoniecznie trzeba do wszystkiego tak serio podchodzić, tak jak do początku roku.
Także nam i naszym dzieciom życzę, żeby trochę wyluzować. W końcu wszyscy wszystko przeżyją i będzie dobrze. Dziękuję Wam. Piszcie do mnie, lajkujcie, udostępniajcie, komentujcie, bo pamiętajcie, że to po pierwsze rozrusza algorytm, pokaże to te treści większej liczbie osób, a po drugie, no ja będę rozumiała, że ta moja robota ma jakiś sens. Dziękuję Wam, pozdrawiam ciepło. Do usłyszenia.